Ekipa wycofuje swoje produkty z Auchan, wokół zawartości ich donatów zrobiła się drama i organizują wydarzenia esportowe na pomoc Ukrainie. Konopski, Jacob, Mini Majk i inni potężnie prankują swoich widzów z okazji Prima Aprilis. Oraz wiele premier muzycznych i nowa gala freak fightowa, która wywołała wiele kontrowersji. O tym i innych newsach w dzisiejszym filmie. Pamiętaj o subie i łapce w górę, jeśli ci się spodoba. Miłego oglądania. Mówiąc o ostatnich dniach, nie sposób krótko wspomnieć o incydencie, który wydarzył się na ostatniej gali rozdania Oscarów, o którym zapewne już słyszeliście. Komik Chris Rock rzucił niskich lotów żartem o żonie znanego amerykańskiego aktora Willa Smitha, związanych z jej chorobą, powodującą łysienie. Zdenerwowany Smith wszedł na scenę i wymierzył z tego powodu komikowi sowitego liścia. Później, gdy odbierał statuetkę za rolę w filmie King Richard, Zwycięska Rodzina, z płaczem przeprosił za swoje zachowanie i zwrócił uwagę, że naszym zadaniem jest kochać i chronić innych ludzi. Sądzisz, że postąpił dobrze czy nie? Napisz w komentarzu. Will Smith w związku z sytuacją stracił już swoje role w paru nadchodzących filmach.
Will Smith, mordo, do ciebie mówię teraz w tej chwili, posłuchaj mnie, jak będziesz chciał ten konflikt dalej rozwiązać, uważam, że High League jest idealnym miejscem na to.
Statuetkę na gali Oscarowej za najlepszy film otrzymała Koda. Co ciekawe, jako pierwszy film w historii, za którego finansowanie i dystrybucję odpowiada platforma streamingowa, w tym przypadku Apple T V plus. Oscara otrzymała też między innymi amerykańska piosenkarka Billie Eilish za swój utwór No Time to Die, który zagrał w filmie o tej samej nazwie Nie czas umierać. Mówiąc o muzyce, ostatnio, a dokładnie pierwszego kwietnia miało miejsce wiele premier na polskiej scenie, ale i nie tylko. Nowy singiel pod tytułem Boję się kochać wypuścili Smolasty i Young Leosia. Wśród jego i wielu innych na muzycznej karcie na czasie YouTube zagościły wydane w tym samym dniu nowy kawałek Malika Montany i niemieckiego rapera o pseudonimie Farid Bang, czy numer Dress Michela z raperem K B na ficie. Ciężko byłoby wspomnieć o wszystkich ostatnio wydanych nutkach, ale ewidentnie jest to owocny okres dla muzyki. To pokazuje właśnie karta na czasie i co ciekawe, na której podium jedną za drugą królują trzy piosenki Sanah. Wszystkie te premiery nie dorównują jednak skalą do ostatniej wydanej przez brytyjskiego piosenkarza Harry'ego Stylesa piosenki As It Was, promującej jego nowy album. Dwa dni numer zebrał ponad dwadzieścia siedem milionów wyświetleń i pobił rekord Spotify w kategorii najwięcej odtworzeń jednego dnia z liczbą osiem przecinek trzy miliona, pokonując ostatnią rekordzistkę Olivia Rodrigo z ośmioma milionami odtworzeń na piosence Driver's License. Premiera nowej płyty Harry'ego Stylesa już dwudziestego maja. pierwszego kwietnia był nie tylko owocnym dniem dla muzyki, ale także znanym dla każdego Prima Aprilis. Z tej okazji nie zabrakło pranków i żartów ze strony wielu influencerów. Mini Majk na swoim story na Instagramie prankował widzów, że zostanie ojcem, jego dziewczyna Paulina jest w ciąży. Reszta ekipa nie pokusiła się o pranki, nie tak jak chociażby Jacob i Konopski. Jacob dodał na Insta post sugerujący walkę na Fame z Konopem, którego ten udostępnił i skomentował. Co do walki, sam opublikował też z okazji Prima Aprilis post sugerujący jego walkę na Fame M M A z Wojtkiem Golą, ale jak wiemy i samu nie mógłby realnie zawalczyć ze względu na jego problemy zdrowotne. Do grona prankowiczów dołączył także Izak, który opublikował dość ciekawy post. Ostatnio popularność trochę spadła, także trzeba nadgonić. Wraz z kilkoma influencerami z Polski lecimy nagrywać Fantasy Island. Który z tych pranków influencerów chciałbyś, aby wydarzył się serio? Daj znać w komentarzu, a my przechodzimy do kolejnych tematów.
Ostatnio, i to jeszcze przed Prima Aprilis, na jednym ze swoich streamów Xayoo ujawnił ciekawą informację.
Że u mnie nie ogłosili na Fame. Śmieszna historia, bo właśnie podeszła do mnie taka koleżanka z Fame'u i mówi: dawaj, zrobisz sesję na ogłoszenie ci do walki. Ja mówię, nie zrobię, bo nikt mi nie powiedział wcześniej i się nie ubrałem. Z kim? Z Nitrem walczę. Normalnie się bijemy w K jeden.
Wszystko wskazuje na to, że to nie żart i walka odbędzie się na Fame czternaście, czternastego maja, ale wiele osób zastanawia się, dlaczego nie będzie main eventem. Zapewne Fame uznał, że ogłoszenie już Tromba i Gimper zrobił większy szum medialny, a samą kwestię tak skomentował Xayoo.
Miałem mieć main event, tak, wiadomo, ale to jest dobrze, że go nie dostałem. Ja to mam wyjebane, tylko mnie wyzywali potem w internecie. Mówią, oho, jest kurwa z Xayoo Industries ten frajer w main evencie zamiast jakiegoś szefa, a tak to wszystko na trąbę poleci.
To do Tromby i Gimpera zaczęli oni poddymiać luźnymi żarcikami na swoim Instastory. Tak jak Monika Kociołek w stronę jej przeciwniczki Fagaty, choć ta zrobiła to bardziej dosadnie.
Gala Freak Fight, na której powinno się coś dziać. A moja przeciwniczka chciała, żeby coś się działo, a teraz nagle się obsrała i stała jak p*** za przeproszeniem, więc...
Fagata odpowiedziała.
Byłoby coś poddymić, fajnie byłoby coś zrobić, bo się nic nie dzieje. Chodziło mi bardziej o coś, jak jakąś inteligentną wymianę zdań, a nie krzyczenie, mówienie, że się komuś rozjebie coś.
Jeśli chodzi o Freak Fighty, wspomnieć można o nowo powstałej federacji Royal Division, założonej przez polskiego aktora Antoniego Królikowskiego. Od pierwszej konferencji wywołała kontrowersje. Głównie ze względu na to, że zestawieniem walki wieczoru mieli być panowie sobowtórzy Putina i prezydenta Ukrainy, Wołodymyra Zełenskiego. Pomysł nie spodobał się wielu osobom i ostro skomentował go na przykład Kamil Glik, wyrażając się o Królikowskim na swoim Twitterze. Gala miała odbyć się w Opolu, ale nie ma mojej zgody na galę M M A, której elementem miałaby być walka pomiędzy pseudo-Putinem i tak dalej. Opole pomaga uchodźcom i walczącym Ukraińcom, podobnie jak cała Polska, i będziemy to robić dalej. Tak skomentował akcję prezydent Opola, Arkadiusz Wiśniewski. Na razie sama strona Royal Division wydaje się nie w pełni funkcjonalna i może wkrótce dowiemy się o dalszych, o ile jakichkolwiek losach tej skreślonej już od początku inicjatywy. Szumu narobił też ostatnio gość na TikToku o ksywie Super Mario, którego wiele osób zdążyło już zobaczyć.
Siemano kucury, siemano bambury, siemano koty, sztosy, kabanosy. Barber wleciał, fryzura fresh, broda fresh, kreseczka siedzi, bam, wszystko siedzi, fryzura siedzi, milion dolarów.
Jego nagrania stały się potężnymi wiralami i w tej chwili wiele ma po parę milionów wyświetleń. Dobrze, że mamy taką pozytywną i dosyć śmieszną odskocznię od negatywnych wydarzeń, które dzieły się dookoła. Przechodzimy do jednego z głównych tematów odcinka, to znaczy tego, co dzieje się wokół ekipy. dwudziestego ósmego marca miała miejsce po lodach i napojach premiera ich donatów w Biedronkach w całej Polsce. I od początku ludzie rzucili się na nie niczym baba z Radomia na napoje, czy ludzie z Lidla na robota kuchennego, szczególnie z okazji promocji Kup dwanaście, to znaczy cały karton zapłać mniej. Donaty powstały we współpracy z firmą Doty Donuts, która już wcześniej współpracowała z ekipą lub bliźniaczą grupą influencerów Gen Z. Pączki ostro skomentowała dziennikarka Katarzyna Bosacka, cytując jej post. pięćdziesiąt sześć składników, czyli cała ekipa w jednym pączku. Donat słynnych youtuberów, który od dzisiaj można kupić w sklepach, zawiera całe morze niezdrowych dodatków. Między innymi tłuszcz palmowy, jaja w proszku, spulchniacze czy sztuczne barwniki, na przykład błękit brylantowy E sto trzydzieści trzy, który znajdziemy również w kostkach do toalet. dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, trzysta dwadzieścia dziewięć kilokalorii i świecenie w ciemności gwarantowane. Kolejny niezdrowy produkt ze złym składem reklamowany przez młodych ludzi dla dzieci czy nastolatków.
W przerwie od montowania No to pięknie tutaj montażyści nam kradną, a my nie mamy później jak nagrywać Instastory. Aha.
Argument ze związkiem, który znajdziemy też w kostkach do toalety, jest dosyć nie na miejscu, bo wiele barwników czy substancji ma po prostu dużo zastosowań w różnych dziedzinach. Choć to prawda, że skład pączków ekipy jest nie najzdrowszy, podobnej wartości skład znajdziemy w już od dawna leżących na polskich półkach produktach. Afera spowodowana jest po prostu popularnością i skalą, na jakiej operują ekipowicze, co wiąże się z wysokimi wobec nich wymaganiami. Zasada co za dużo to niezdrowo znajduje tutaj idealne zastosowanie i raczej zjedzenie takiej słodkiej przekąski przez zdrową osobę raz na jakiś czas nie powinno stanowić problemu. Ważne, by po prostu z tymi i innymi niezdrowymi produktami nie przesadzać. Tuż obok donatów ekipy w sklepach trzydziestego pierwszego marca miały także premierę batoniki kizzers rapera Kizo,
Kokosowy, hermetyczna paczka.
których kampania reklamowa z hasłem nawiązywały do tekstu jednego z kawałków rapera pod tytułem Art.
Knoppers kokosowy, hermetyczna paczka.
To nie koniec, bo ostatnio W K wydali także nowy produkt, wafle serowe, dostępne wyłącznie w Lidlach w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wracając do ekipy, ostatnio zdecydowali się oni także na wycofanie swoich produktów, to znaczy napojów i lodów z sieci sklepów Auchan. Tak sytuację skomentował wujek Kuki.
Jak widzicie, wydaliśmy oświadczenie i wcale nam nie jest z nim miło. To nie jest tak, że wiecie, że to była łatwa decyzja, ale uznaliśmy, że jeżeli mamy prowadzić akcję pomocy Ukrainie, traktujcie to jak pewnego rodzaju symbol, prawda? Nie jest to skierowane bezpośrednio w osoby pracujące na przykład w sieciach, które wymieniliśmy, ale bardziej o samo podejście całej grupy, całej marki.
Firma zarządzająca Auchan jest też właścicielem marek Decathlon i Leroy Merlin. W tych sieciach nie kupimy już więcej produktów ekipy, takich jak zeszyty, teczki, lody, napoje czy donaty, gdyż sklepy nie zostają wycofane z Rosji, a priorytetem ekipy jest pomoc Ukrainie. Ekipowicze pokazali już to, zakładając nadal trwającą zbiórkę Dom dla Ukrainy, która ma sfinansować miejsca zamieszkania dla wojennych uchodźców. W związku ze zbiórką ekipa ogłosiła także nowe wydarzenie gamingowe, o którym informacje znajdziemy na stronie Dom dla Ukrainy kropka E U.
Zaczniemy jak gdyby teraz tę aktywną część, którą planowaliśmy, że właśnie na początku kwietnia ona wystartuje.
Przez dwa tygodnie od czwartego kwietnia mają codziennie odbywać się różnorakie streamy z udziałem polskich twórców. W planach między innymi stream Kasi i Łukasza, showmecze T F T, League of Legends i C S G O, wieczór gier z Nitro, Fortnite z Frizem i Evronem, czy wieczór gier z całą ekipą i inne. Zapowiada się dosyć ciekawie. Całość dotacji z transmisji ma zostać przekazana na zbiórkę ekipy Dom dla Ukrainy, do której link znajdziecie w opisie. Wracając do wycofania z Auchan produktów ekipy, wujek Kuki wspomniał także o nowych nadchodzących produktach. Takim są nowe smaki ich lodów, czyli pomarańczowy i jabłkowy, które mają swoją premierę w sklepach tego samego dnia co maraton esportowy, to znaczy czwartego kwietnia.
Nie ma. Oprócz y, lodów ekipy nowy smak, jabłko, pomarańcza? Nie powinno tego tu być.
Chyba nie trzeba przytaczać skali sukcesu lodów, dla których Koral nawet specjalnie uruchomił nową linię produkcyjną zdolną utworzyć milion sztuk dziennie. Ciekawe, czy na nowe smaki lodów ludzie rzucą się tak samo. To by było na tyle z dzisiejszych newsów i ciekawostek. Jeśli ci się spodobało i chciałbyś więcej takich filmów, strzel łapkę w górę, to bardzo nas motywuje. Pomóż nam wbić trzydzieści pięć tysięcy subów i skoro dotrwałeś do końca, to napisz jakiś ciekawy komentarz. Pozdro i do usłyszenia następnym razem.